Do naszej redakcji na dłużej trafił Mitsubishi Colt. Choć to niewielkie auto miejskie, na wstępie zaskoczyło nas sporą ilością miejsca wewnątrz. Przyjemność jazdy psuje jednak bicie na kierownicy. Postanowiliśmy to sprawdzić u specjalisty.
Mój serwis specjalizuje się w doważaniu kół. Jest to usługa podstawowa. Dodatkowo wyważam też koła na wyważarce stacjonarnej, ale też wymieniamy opony. Pełna usługa to jest wymiana opon, wyważenie kół na wyważarce stacjonarnej i wyważenie później końcowe na samochodzie. Także każdy samochód wyjeżdża w stu procentach wyważonym samochodem. To jest podnośnik z wbudowanym czujnikiem drgań. Punkt podparcia to jest miejsce, w którym mierzy się drgania niewyważonego koła. Kołpak trzeba zdjąć, później będziemy go wyważać. Dojeżdżam doważarką, podłączam się do czujnika, naklejam znaczek na oponę. Jest to znak, znaczek początek koła, można powiedzieć. Punkt orientacyjny, względem którego będzie można określić pozycję niewyważenia, czyli ciężarka później nabijanego. Koło trzeba rozpędzić. Rozpędzam koło mniej więcej do stu czterdziestu kilometrów na godzinę. Za pomocą silnika elektrycznego wykonałem pomiar wstępny. Po pierwszym wirowaniu wyważarka nie jest w stanie określić wielkości niewyważenia, czyli wielkości ciężarka. Drugi raz trzeba zakręcić ze znanym ciężarkiem, żeby móc zinterpretować ten pierwszy pomiar. Nabijam. Znowu rozpędzam i znowu wykonuję pomiar. Mogę wyhamować, bo już pomiar został wykonany. Tutaj okazało się, że trzeba piętnaście gramów nabić, żeby to koło wyważyć dokładnie. Koło było wyważane na wyważarce stacjonarnej. No ale okazuje się, że być może oś wirowania inaczej wyznaczona na wyważarce, być może tarcza hamulcowa piasta jest niedokładnie zrobiona czy wyważona i trzeba skorygować wyważenie koła o piętnaście gramów. To jest dosyć dużo. pięć gramów jest uważane za wyważanie, za wyważenie, za tolerancję wystarczającą. U mnie wyważa się z dokładnością do dwóch gramów.
I zaraz to będziemy realizować. Nabiję ten ciężarek. Jest ok. Tutaj zostało dwa gramy niewyważenia, które mogę jeszcze skorygować, ale na razie sprawdzimy jeszcze kołpak. Czy kołpak jest dobrze wyważony? Tak samo rozpędzam do stu czterdziestu kilometrów na godzinę. Kołpak jest idealny. Nic się nie zmieniło. Jest dwa gramy niewyważenia. Zobaczę, czy to można przesunąć ten ciężarek, żeby te dwa gramy też zlikwidować. Można. Teraz usunę te dwa gramy. Idealnie zero. Tak, teraz to koło jest wyważone idealnie i przez parę tysięcy kilometrów powinno się utrzymać takie dobre wyważenie. To zależy od rodzaju, od firmy, która, od firmy oponiarskiej. Co to za opona jest? Continental. Parę tysięcy powinno się utrzymać.
Okazuje się, że wyważanie kół na aucie jest o wiele dokładniejsze niż tradycyjną metodą. Teraz możemy ze spokojem wyruszyć w drogę.